Cześć, z tej strony Kodrops i witam Was w kolejnym odcinku, to znaczy nie w kolejnym, w pierwszym odcinku z konkursu. Tak, dzisiaj robię konkurs na dwadzieścia P S C z okazji stu subskrypcji, już sto jedenaście, uuu yeah! No więc zapraszam do oglądania, jak wygrać dwadzieścia P S C, które możecie wygrać w Brawl Stars, Fortnite czy gdzie tam chcecie. Jak widzicie, jest to konkurs na dwadzieścia P S C. Tak. Co zrobić, żeby wziąć udział? Jest to bardzo proste. Najpierw napisz kom, komentarz, napisz hashtag biorę udział, udział. Nie musisz pisać udział, chyba że chcesz. Ale co tam. Zostaw lajka pod filmem z opisu. No, zostaw lajka, to będzie po prostu miłe. I jak chcesz, zostaw suba, ale to nie będę brała pod uwagę. No więc w kolejnym odcinku losuję. No niestety nie zrobię live'a z tego, ponieważ większości osób i tak nie będzie i na razie O B S mi nie chce odpalić. No ale cóż. Bywa. No. Więc ja myślę, że to by było na tyle. Dzięki. Dzięki za ty-, tyle subskrypcji. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Myślę, że to będzie z Robloxa albo wyniki. Właśnie. Czekajcie. Wyniki będą. Uwaga, uwaga, uwaga. Wielkie wyniki tego konkursu będą. E, czekajcie, sprawdzę sobie. No więc wyniki konkursu będą ósmego listopada, piątek lub dziesiątego listopada w niedzielę. Jeszcze zobaczę, jak dam radę. Ale losowanie się odbędzie, spokojnie, nic nie jest ustawiane. Każdy, nieważne czy jesteś nowy, czy ten... Ja będę losować z telefonu, z tego, jak to się tam nazywa, z jakiejś ruletki, bo nie wiem. Czekajcie chwilkę. Dobra, chciałam zobaczyć, czy na Nightbocie się da, ale się nie da, dobra. No więc to chyba będzie na tyle i dzięki za obejrzenie odcinka, czekajcie na wyniki, do zobaczenia i cześć!